Witam Państwa bardzo serdecznie, witam, witam i o zdrowie Państwa pytam. No jak się to czujecie po tym Sylwestrze? No bo tam nie będę insynuował nawet i w takie spekulacje wchodził, że tam ktoś ma kaca na pewno i tam, prawda, teraz pół dnia będzie leżał i dochodził do siebie. Na pewno nie, ale napiszcie, gdzie to świętowaliście nadejście nowego roku. Wszystko wskazuje na to, że będzie to rok nieszczęśliwy dla naszego kraju, ale czy były to jakieś huczne imprezy, może jakieś widowiska, czy może takie zwykłe domowe po prostu, domowa przysiadówka gdzieś tam na kanapie przy lampce wina z jakimiś przekąskami, czy przy dobrej muzyce. Drodzy Państwo, dzisiaj chciałbym poruszyć temat tych wystrzałów sylwestrowych. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale ja się dzisiaj dowiedziałem już, że Polacy wydali pięćset milionów złotych na zakup tych wszystkich petard, tych fajerwerków, żeby sobie oczywiście z okazji nadejścia nowego roku wyjść przed dom, no i wystrzelić to te, nie dość, że cała okolica, tutaj przynajmniej u mnie, bo to w mieście to podejrzewam, że to było spotęgowane wielokrotnie, ale gdzieś mniej więcej w okolicach dwudziestej trzeciej, po dwudziestej trzeciej to ja myślałem, że jest wojna po prostu. Ja myślałem, że jest wojna, był taki huk niemal jak spadających bomb, wystrzałów, jakby granaty leciały. Niebo tutaj oczywiście nad wsią, no to rozbłysnęło od tych, prawda, kolorowych światełek, które tam z tych fajerwerków wędrowały do góry pod nieboskłon. To było przeżycie wstrząsające dla mnie także, drodzy Państwo. Dla mnie także, mówię, bo jeszcze sześć osiem lat temu to na wsi te, tam się parę takich wystrzałów gdzieś pojawiło, ale na wieś już nadciągają, coraz więcej zresztą nadciąga tych y, ludzi, y, którzy sobie domy pobudowali, przyjeżdżają tutaj robić huczne imprezy bardzo często i latem przez cały rok, gdzie tam mają tylko okazję, żeby zmanifestować ten swój aktywny, taki dziki stosunek do życia. No to takie bydło po prostu bardzo często przyjeżdża, hałasuje, prawda, śpiewa, na, nie licząc się w ogóle z tym, że te hałasy, które są, prawda, generowane wskutek takich zabaw, to po prostu ludziom przeszkadzają, no ale takie, takie wieśniactwo z miasta bardzo często przyjeżdża na wieś, ma tutaj swój dom, no i tutaj te balangi także na Sylwestra były słyszalne, ale najgorsze jest to, co te wystrzały sylwestrowe robią zwierzętom. Drodzy Państwo, i po dwudziestej trzeciej gdzieś mniej więcej kot Baryła w ogóle wyszedł. Wyobraźcie sobie, no jak to kot, no po prostu nocą wychodzi, tym bardziej, że teraz śniegu nie ma jeszcze w górach.
Kot Baryła wyszedł, rozpoczęły się te wystrzały, no mówię, jakby to była wojna, yy, nadchodząca wojna, yy, tak, takie miałem wrażenie i kot zniknął po prostu, wrócił całkiem niedawno, yy, gdzieś w okolicach pory obiadowej, przestraszony, teraz się w ogóle gdzieś schował, zakopał się w jakiś koc tam, nie wiem, gdzie on w ogóle jest. Yy, tak mocno, tak intensywnie te huki, te hałasy, odgłos tych petard odbija się na tych zwierzętach. Słuchajcie, było słychać ryki jeleni w ogóle w lasach. No, z tego przerażenia właśnie. Psy szczekały, no wyły wręcz, ja bym powiedział. Zwierzęta nie wiedziały, co mają zrobić, bo zwierzęta nie są w stanie. Zwierzęta nie są w stanie właściwie się przygotować na nadejście takiego grzmotu, takiej petardy, takiego wystrzału. Wiele zwierząt kojarzy to w ogóle z wystrzałem jako polowaniem. Z polowaniem. Takie dziki to wiedzą doskonale, że to jest niebezpieczeństwo bardzo duże, tym bardziej stada, które już, na które ludzie polowali, więc to, to jest naprawdę bardzo duży stres. To nie są grzmoty takie jak błyskawice, jak pioruny w czasie burzy, gdzie zwierzę jest przygotowane do, do nadejścia tego, tego hałasu tak zwanego przyrodniczego. To jest wielki stres dla zwierzyny. Dla waszych zwierzaków, jak macie tam psa czy kota, to prawdopodobnie też. No kot Baryła po prostu zwariował w tym dniu. A to był najbardziej intensywny Sylwester, jeśli chodzi o te wystrzały tutaj na wsi, bo tu generalnie rzecz biorąc tego hałasu nie ma aż tak dużo, ale już się pojawia systematycznie coraz więcej, ale kot Baryła naprawdę się zestresował. Ale ja się zastanawiam, drodzy państwo, po co są te wystrzały, po co są te fajerwerki? Czemu to ma służyć? Co człowiek chce pokazać? No bo im silniejsza jest w człowieku rozpacz i narastające cierpienie, a to widzimy z roku na rok, powtarza się ta sama sytuacja, tym jest głębsza potrzeba właśnie manifestowania, robienia tego hałasu yy, naokoło, tych wystrzałów, prawda, sylwestrowych, yy, bardzo często tych fajerwerków, które mają oznajmić nadejście czystej, ja bym powiedział już w tej chwili głupoty. No bo co z tego przychodzi? Z tego nie ma żadnego pożytku. No ktoś powie, no gospodarka się tam, prawda, napędza pięćset milionów tych fajerwerków. Ja nawet nie wiem, kto na tym zarabia, na tych fajerwerkach. Ale dobrze, ale to jest jedna z tych rzeczy, którą śmiało moglibyśmy wyeliminować z naszego życia. I ja nawet stwierdzam, zakładam, że gdyby była taka ustawa właśnie gdzieś tam yy, wprowadzona yy, w te obrady Sejmu, to nie byłoby powodu, dla którego yy, ja miałbym tego nie aprobować. Bo naprawdę uważam, że to jest coś szkodliwego. To jest, dla mnie to jest przejaw czystej, to jest przejaw czystej głupoty. Ten cały rok dwa tysiące dwudziesty piąty, yy, wskutek tej ułomności już dzisiaj ludzkiej, która przechodzi wszelkie pojęcie, to będzie rok totalnego upodlenia. Nie tylko dla Polski, która istnieje teoretycznie, to będzie rok upodlenia w ogóle dla świata. Dla świata przede wszystkim, bo ten cały hałas, ten cały lans, on wszystko, to te wszystkie aspekty życia kulturowego w tym naszym świecie potrzebują właśnie takiej niedorzecznej oprawy. Tego cieszenia się, tego, yy, tej widowiskowości, prawda, medialnej, jakie to gwiazdy wielkie nadchodzą w tym dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Telewizora już nie ma, to ja Państwu mówiłem, telewizor został wyniesiony, tam leży w jakimś takim składziku pod schodami, sobie czeka na nowego właściciela, ale to zrobię może jakiś film o tym na kanale. No ale y, ostatni raz tego Sylwestra oglądaliśmy na, y, prawda, w domu na telewizorze, przyglądając się tym gwiazdeczkom, które tam się pojawiły na tym, yy, na tych Sylwestrach w tych telewizjach jednej czy drugiej, no to muszę powiedzieć, że to był czas stracony, a w wielu przypadkach to ja się czułem poniżony w ogóle, naprawdę, że ja to oglądam. Dlatego mówię koniec, trzeba z tą rozrywką skończyć. Jak będę chciał coś ewentualnie zobaczyć, to jest jeszcze komputer online, coś tam można dla siebie, prawda, znaleźć, żeby ewentualnie zadowolić tą potrzebę obcowania z tak zwaną kulturą, która jest kulturą nie tylko wyzysku i przemocy, ale to jest kultura głupoty. Bo tak się niestety, drodzy Państwo, zachowują ludzie ułomni, no, ludzie upośledzeni, no. Wychodzi delikwent, który i tak nie ma nic nikomu do powiedzenia, nic nikomu do zaoferowania, oprócz tego, że tego akurat jednego dnia on sam musi obwieszczać nadejście własnej impotencji poprzez wystrzeliwanie tych fajerwerków w ogóle w powietrze. I to ma być wielki blask, to ma być zapowiedź tego, co będzie oznaką jakiejś gwarancji, jakiegoś szczęścia, jakiegoś powodzenia, bo wszyscy sobie życzą szczęścia. Szczęśliwego nowego roku, wspaniałego nowego roku. No to jak sobie szczęścia życzymy, a sprowadzamy na siebie nieszczęście, to zdaje się, że ludzie y, sami chyba nie wiedzą, cóż miałoby to szczęście oznaczać. Cóż miałoby oznaczać to szczęście? No do tych spraw ta cywilizacja jeszcze nie dorosła, bo jeśli się tak mówi, że się kocha życie, że się szanuje życie, że się, yy, prawda, ktoś być może postawił sobie jakieś noworoczne tam wyzwania, jakieś postanowienia noworoczne, ludzie bardzo często to robią właśnie na przełomie yy, starego i nowego roku, no to niektórzy sobie może postanowili, że zdecydują postawić na własny rozwój, prawda, osobowości, duchowości, no to to jest pretekst właśnie, jeden z głównych takich powodów, żeby od tej, tej ułomności po prostu w postaci tych fajerwerków, żeby odchodzić. To nikomu nie jest potrzebne, a w tym wypadku jestem całkowicie przekonany, że to męczy zwierzęta. Były tutaj takie sytuacje na przestrzeni jeszcze zeszłych lat, że spłoszone zwierzęta z lasu wybiegały gdzieś tam na ulicę, nie wiedziały, co się dzieje, zdezorientowane w ogóle, pogubione, zagubione w tym świecie, yy, takich małych, yy, prawda, świecie, który został opanowany przez tych małych, śmiesznych ludzi. A z mojej strony to ja bym chciał zaapelować po prostu, chciałbym zaapelować, żeby yy, jeśli oczywiście to nie godzi w jakieś tam sprawy tutaj wtrącania się, bo każdy ma prawo robić to, co mu się podoba, ja to rozumiem, że każdy ma prawo robić to, co mu się podoba, no tak to zostało przyjęte, tak został ten świat namalowany, narysowany, no ale w tej sytuacji uważam, że z takimi zachowaniami tych małych ludzi, no trzeba po prostu walczyć. Tyle miałbym dzisiaj do powiedzenia w tej sprawie. Pozdrawiam Państwa w nowym roku bardzo serdecznie.